Jest z nami Maciej Jewtuszko. Witaj, Maciej.
Witam.
Powiedz mi, czy to dzisiaj to już był ten prawdziwy Maciej Jewtuszko, którego wszyscy oczekiwali już na KSW 17, czy jeszcze masz nam coś do pokazania?
No nie, na pewno nie. No nie ma co się oszukiwać, to nie było nawet 10% moich, bo <laughs> ja tutaj po prostu <clears throat> chciałem walkę wygrać, zachowawczo strasznie walczyłem. Poukładanie, nie chciałem się dać sprowadzić, ale oczywiście się dałem sprowadzić, jak to bywa w życiu. Ale to nie było to, co przyzwyczajam, nawet na treningach kolegów.
A jak ocenisz swojego przeciwnika? Zaskoczył cię czymś? To dosyć solidny zawodnik.
No szczerze powiem, wydaje mi się, że z moich ostatnich rywali, no bardzo solidny zawodnik, bardzo silny fizycznie. W czym zaskoczył? No zaskoczyć mnie nie mógł, bo wiedziałem, że będzie silny fizycznie, to się <laughs> nastawiłem na to, że przewaga fizyczna będzie po jego stronie. No nie zaskoczył mnie.
A powiedz, tam były jakieś zawirowania podczas ważenia, były jakieś plotki, że on miał dużą nadwagę. Wiesz coś na ten temat? Czy faktycznie on zrobił te 73 kg, tylko każdy się wstydził powiedzieć tego?
No nie, miał 73 kg, miał nadwagę, niby był chory, później się nawadniał, później stanął na wagę, to było...
A ile było tych kilogramów, wiesz?
No wiem, ale czy to ważne już.
No teraz po twoim zwycięstwie już nieważne.
Słuchaj, powiem ci tak, że już po nawadnieniu, jak ja już ważyłem więcej i on, to on był z 7-8 kilo cięższy niż ja. I tak.
On może walczył w wyższej kategorii wagowej.
O, powiem ci, że bo on ważył ponad 85 kilo na pewno dzisiaj.
Mogło tak być. Słuchaj, po walce wyzwałeś Kornika, tak?
Czy wyzwałem, po prostu powiedziałem głośno, że wróciłem, żeby wiedzieli, że się obudziłem i że będę łapy trzymał wyżej i nie będę się dawał trafiać. No chciałbym z nim mieć rewanż, no to chyba jest logiczne. Czuję niedosyt z tamtej walki, no nie ma co się oszukiwać, że tamta porażka jednak utkwiła mi w pamięci.
A oglądałeś może walkę Kornika gdzieś tutaj za kulis?
Oglądałem od drugiej rundy, oglądałem, no właśnie się nie zobaczyłem, ale widziałem urywki z pierwszej, to powiem tak, zajebiście go trafił w stójce, no ale później się dał niestety sprowadzić i tam się wypompował, mi się wydaje, trochę próbował jakieś techniki, widziałem i wydaje mi się, że tam stracił siły i później zabrakło tego prądu troszkę mu.
To dużo się nie napatrzyłeś. Kornik był zapowiadany jako najlepszy zawodnik w Polsce wagi lekkiej. Czy chciałbyś mu odebrać ten tytuł? Taki trochę nadany bez żadnego dowodu na to.
Z tego co wiem, to Held chyba jest najlepszy. <laughs> Jakbym tak miał mówić na tę obecną chwilę.
Kornik jest na pewno jednym z czołowych zawodników. To ciężko powiedzieć, kto jest najlepszy z nas. To byśmy musieli wszyscy być razem w turnieju, w grupie się bić, każdy z każdym.
Stanąć do turnieju.
No, w jeden dzień jest on lepszy, w drugi ktoś inny. No to jest taki sport. W jeden dzień po prostu lepiej ja zniosę stres, w drugi on. No i tak to jest.
Czy twoja współpraca z KSW układa się dobrze? Planujesz jakąś przyszłość? Kiedy chciałbyś walczyć? Może z kim? Może jakieś nazwiska?
Jak najszybciej chciałbym zawalczyć, ale na razie interesuje mnie wyleczenie moich pleców.
A to jest z tymi plecami.
Kontuzja. <laughs> Mam blokadę, nie mogłem się w ogóle ruszać jeszcze tam 7 dni temu, było dosyć poważnie. No, wyrężyłem sobie dosyć poważnie tam kręgosłup, jakiś kręg. No nie powtórzę ci to, lekarz dokładnie wszystko mówił, co się stało, ja tylko patrzyłem się z otwartą buzią i nie wierzyłem, że mogę nie zawalczyć, jednak wszystko przebiegło tak, jak powinno przebiec, blokada zadziałała, bólu nie czułem, mogę tańczyć.
<laughs> No, tańczyłeś pięknie po zwycięstwie.
Tak. I wyszło.
A słuchaj, chciałem się wrócić do jeszcze dalszej historii niż walka z Kornikiem. Niekoniecznie do niego, ale do UFC. Powiedz mi, jesteś jednym z nielicznych Polaków, któremu udało się stanąć w tamtych oktagonach. Jakie to doświadczenie?
No, że to jest naprawdę olbrzymia organizacja, jesteś małym człowieczkiem tak naprawdę tam, tacy zawodnicy jak ja.
Czyli jak się nie ma na nazwisko Antonio Silva, to jest mrówka, tak?
Jesteśmy mięsem armatnim. Jesteśmy mięsem armatnim dla innych zawodników, którzy się mają promować, to nie ma co się oszukiwać. Albo się przebijesz, byłem na pierwszą walkę w WCA rzucony na potwora, Njokuaniego. Na szczęście ja potwora trafiłem, byłem większym potworem w tamtej walce. No ale on cały czas jest promowany z tego, co widzę. Po prostu no, takie jest życie. Amerykanina będą bardziej... Ja nie jestem w ogóle anglojęzycznym zawodnikiem, czyli słabo mówiłem po angielsku. To już jest delikatny minus, można powiedzieć. W Polsce nie ma pay-per-view, przepraszam jeszcze.
Tam 3/4 Brazylijczyków tam nie mówi po angielsku, a są traktowani jak królowie, no.
No tak ci się wydaje, że są traktowani jak królowie.
Nie są? Bo tak wygląda to z perspektywy widza.
No słuchaj. To z perspektywy widza sobie popatrz na ich wypłaty nawet. Zarabiają ci, którzy <clears throat> są popularni, czyli Bisping jeden z więcej zarabiających takich obcokrajowców, nie Amerykaninów jest. No bo jest pay-per-view w Anglii, kibice angielscy kupują, w Brazylii są ludzie biedni, nie mają sosu, żeby kupić pay-per-view. Wiadomo, Anderson Silva to są jednostki bardzo duże, ale niestety, kurde, inni zawodnicy więcej od nich zarabiają. Tak nie powinno być, no ale liczy się to, w jakim państwie mieszkasz i jakie pieniądze.
Czyli nie do końca, tylko wrażenie sportowe, aczkolwiek tak się może wydawać z perspektywy widza, który siedzi przed telewizorem.
Dokładnie. Dokładnie tak się może wydawać, że wszyscy zarabiają dużo, a nie jest tak.
A powiedz mi, chciałbyś tam jeszcze zawalczyć kiedyś?
Na pewno chciałbym zawalczyć, ale czas jest nieuchronny, nie staję się coraz młodszym zawodnikiem. Na razie skupiam się na KSW. Zobaczymy, co dalej będzie.
Okej, no to słuchaj, skoro dzisiaj było 10%, to ja nie wiem, kogo musieliby ci postawić, jak pokażesz tak z 60, a już o 100 to nie wspomnę. Dzięki za wywiad, dzięki za fajną walkę i gratuluję.
Dziękuję.
Miss Ahola, it's time. So fast. It's working. Oh, it's working. I can feel it. I'm feeling it! Stacker 2, 6-hour power. Extreme energy shot. Feel it fast. Energy that lasts. No crash. Now I'm ready.